Witam serdecznie, Surowcowe Info w poniedziałek, 29 kwietnia. Dzisiejszy program zaczynamy od BHP, które po złożeniu oferty dla Anglo American spotkało się z wstępną odmową ze strony Anglo American, twierdzące, że oferta jest zbyt niska. Natomiast analizy wszelkich specjalistów wskazują, że tego rodzaju megafuzja ma duży sens biznesowy, zwłaszcza dla BHP. Oczywiście po przejęciu przede wszystkim BHP stanie się potężnym graczem, jeszcze potężniejszym graczem na rynku miedzi. Tak, rynek bliski nam głównie ze względu na pozycję KGHM-u, a natomiast 10% udział w produkcji miedzi globalny byłby bardzo duży, bardzo wskazany dla BHP. Oczywiście zakładając, że utrzymają się ceny miedzi, zakładając, że zyski również części kopalni należących do Anglo American się utrzymają, to w ciągu 13 lat przy stabilnych cenach miedzi, przy stabilnych zyskach Anglo American spółka BHP odzyska połowę ostatniej swojej, jak na razie jedynej, oferty złożonej w stronę Anglo American i to byłoby już naprawdę bardzo dobrym wynikiem. Byłoby to wynikiem, który już by całkowicie uzasadniał, tym bardziej, że spodziewany jest tutaj wzrost cen miedzi w długim właśnie terminie. Natomiast również inne aktywa spółki Anglo American staną się bardzo istotne dla BHP. Miedź jest tutaj bardzo istotną częścią, prawdopodobnie głównym motywatorem BHP, mimo że pogląd BHP na aktywa Anglo American stanowi o tym, że około połowy tej transakcji chodzi, w połowie tej transakcji chodzi przede wszystkim o miedź, pomimo że w portfelu Anglo American ona odpowiada za zaledwie 14,5% bazowej EBITDA. Ale tutaj kopalnie węgla metalurgicznego Anglo American w Australii. Tutaj jest już największym eksporterem BHP dzięki współpracy z japońskim Mitsubishi, więc Anglo American z trzecim miejscem na rynku byłby tutaj potężnym dodatkiem dla wsparcia pozycji BHP na rynku węgla metalurgicznego, czyli w tym momencie konkurencji między innymi dla polskiego JSW. Więc tu też jest dominujący gracz i w tym momencie też pytanie, jak będą kształtowały się kwestie antymonopolowe. Tu Japonia, tu Australia, Ameryka Południowa, gdzie Anglo American ma swoje aktywa, rudy żelaza, gdzie BHP też jest potężnym graczem. Co prawda BHP przewiduje zbycie południowoafrykańskich aktywów Anglo American, włącznie tutaj z kopalniami rud żelaza, jak i kopalniami platyny należącymi do Anglo American Platinum, więc tu może być to dość problematyczne dla RPA, jednak z drugiej strony oczywiście W tym momencie jest bardzo pozytywnie odebrane przez urzędy antymonopolowe. Nie wiadomo, jak będzie wyglądała perspektywa brazylijskich operacji związanych z rudą żelaza należących do Anglo American, ale też tutaj wzmocnienie tej swojej pozycji jest bardziej prawdopodobne niż sprzedaż tych aktywów. Tu Anglo American oczywiście ma też udziały w produkcji diamentów, przede wszystkim w Botswanie, również manganu, ale w obu tych przypadkach rozważana jest raczej sprzedaż tych aktywów niż włączenie ich do portfolio BHP. Innymi słowy, oferta BHP Group jest bardzo wskazana dla wzmocnienia pozycji tej spółki na międzynarodowym rynku, choć najprawdopodobniej nie odbędzie się tak tanim kosztem, jak BHP zaproponowało, więc tutaj ta oferta musi zostać uatrakcyjniona, nim zostanie zatwierdzona przez akcjonariuszy Anglo American. Z kolei również oczywiście kwestia wspomnianych urzędów antymonopolowych może być tutaj nie bez znaczenia. Przede wszystkim chodzi o aktywa miedziowe, o aktywa rudy żelaza, o aktywa węgla metalurgicznego. Więc te trzy grupy aktywów będą pod bardzo silnym okiem urzędów antymonopolowych na całym świecie i to one mogą zadecydować o sensie lub jego braku. W kontekście oczywiście zdobycia tej większości udziałów Anglo American przez BHP Group. Temat jest bardzo ciekawy, temat jest wciąż rozwojowy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w dalszej perspektywie, natomiast no, potężny gracz BHP Group rozrastający się, to stworzenie kolejnego tutaj jeszcze większego gracza, no mielibyśmy wtedy na rynku tak naprawdę Rio Tinto, BHP Group i długo, długo nic w zakresie bardzo, bardzo wielu aktywów. A ja oczywiście przypomnę, że wesprzeć można kanał wpłatami, można zasubskrybować, można polubić materiał, zostawić komentarz, do czego bardzo gorąco zachęcam. Można również postawić mi kawę i spojrzeć ogólnie, jakie są interesujące linki w opisie. Również jest link do pisanych aktualności, których jest znacznie więcej, niż jestem w stanie przedstawić w programie. No i zachęcam gorąco też do obserwowania tego, co się dzieje na rynkach, obserwowania mojego kanału i zapraszam oczywiście na ciąg dalszy programu, gdzie już popatrzymy sobie na wykresy.
Zaczniemy sobie od surowców energetycznych, gdzie możemy sobie zaobserwować bardzo dużą lukę otwarcia, która nam sprawi, że prawdopodobnie dzisiaj doświadczymy ataku na 2 dolary za MMBTU. Co prawda podkreślam wielokrotnie, że czynniki globalne mają niewielki wpływ na amerykański rynek ze względu na ograniczone możliwości eksportu, natomiast warto podkreślić, że pole gazowe Khor Mor w irackim rejonie Kurdystanu zostało zaatakowane dronami w ubiegłym tygodniu. W efekcie zginęło 4 pracowników pochodzących z Jemenu. Jest to minimalna liczba ofiar, jaka jest skutkiem tego ataku. W tej chwili nie wiadomo, kto stoi za atakiem. Nikt nie przyznał się, ani organizacja, ani państwo, więc tutaj no, jest to bardzo skomplikowany temat, bardzo utrudniony w kontekście dalszego funkcjonowania rynku i pokazuje, że może być tutaj jakieś działanie pod trybem jakiejś fałszywej flagi lub też po prostu nakierowane właśnie na podwyższenie globalnych cen. Mamy troszkę spadku zapasów w Unii Europejskiej w magazynach podziemnych 61,6%, czyli 0,4 punktu procentowego mniej. W terminalach LNG mamy spadek do 52,3%, co jest i tak bardzo dobrym wynikiem jak na końcówkę kwietnia. Ceny spotowe w Azji w ubiegłym tygodniu na czerwcowe dostawy zjechały do 10,20 dolara za MMBTU. W efekcie tutaj no, mamy nadal dość wysokie zainteresowanie, ale ponieważ przekroczyły te ceny 10 dolarów, to w ostatnim czasie ono odrobinę nam spadło. Mamy tutaj perspektywa gwałtownej eskalacji na Bliskim Wschodzie nam osłabła. Pytanie, jak ten atak zostanie odebrany przez szersze grono komentatorów na początku tego tygodnia. Popyt wraz z eksportem w USA 91,7 miliarda stóp sześciennych, czyli ponad 0,5% spadku względem poprzedniego tygodnia. Podaż 96,9, więc będziemy mogli spodziewać się dalszych rosnących zapasów, gdzie w ubiegłym tygodniu dane pokazały, że do 19 kwietnia mieliśmy wzrost o 92 miliardy stóp sześciennych i jesteśmy 37% powyżej pięcioletniej średniej. Zaczęliśmy troszkę zmniejszać tą odległość od pięcioletniej średniej, teraz znów wracamy do bardzo wysokich wartości, więc też jest to czynnik niestety prospadkowy. Eksport w kwietniowy przez terminale LNG 12,1, więc tutaj bez większych zmian Freeport LNG jest nadal problematyczny i nie eksportuje tyle, ile by mógł. Odwiertów gazowych minus 1 w ciągu tygodnia, czyli 105 aktywnych punktów.
Czyli pomimo, że mamy tutaj bardzo niskie ceny, to tych punktów nam nie spada ta ilość w stronę setki, poniżej setki, więc też jest to sygnał, że jeszcze tutaj starają się utrzymać wydobycie, choć część z tych aktywnych punktów zapewne pracuje na mniejszych obrotach, żeby tutaj ograniczyć koszty. No ale zobaczymy. Jesteśmy przy górnym ograniczeniu. Powinniśmy teoretycznie mieć odbicie w dół, ale pytanie, czy tak się wydarzy. To contango pomiędzy kolejnymi kontraktami gazowymi jest bardzo duże i tutaj możliwe, że ono zacznie mieć odzwierciedlenie, ale nie jestem przekonany głęboko o tym, że arbitraż w tym momencie pod contango powinien mieć miejsce i czy będzie sensowny, bezpieczny i zyskowny. Rynek ropy naftowej zachowuje się zgodnie z moimi założeniami, czyli tutaj pozostaje w zakresie konsolidacji, jeżeli chodzi o ten właśnie rynek. Zapasy w Szanghaju bez zmian, odwiertów naftowych minus 5, czyli 506 aktywnych punktów USA. Problematyczne jest to, że możemy mieć problem z tranzytem ropy kazachstańskiej przez rurociąg Przyjaźń płynący m.in. do Niemiec, do Szwed. W czerwcu z powodu impasu płatniczego pomiędzy tutaj tymi podmiotami kazachstańskimi i rosyjskimi. Wiele zachodnich firm oczywiście posiada udziały w Kazachstanie, takie jak Chevron, ExxonMobil, Eni czy Total Energies, więc tutaj jest szansa, że one będą starały się wpływać jakoś mocno na rozwiązanie tego problemu, ale nadal może być pewien problem w kontekście oczywiście dostaw, co będzie musiało zwiększyć nam import z innych źródeł, no i będzie czynnikiem prowzrostowym, czyli jest możliwe, że będzie kolejny atak. Jeżeli tutaj sytuacja nie będzie się poprawiać, to może to być jeden z czynników, które ograniczą globalną podaż, przynajmniej tutaj do Europy, i to nam podbije ceny ropy, zwłaszcza ropy typu Brent, dość wysoko. Perspektywa, pytanie, czy dojdą do jakiegoś porozumienia i jak będzie wyglądała ta perspektywa w najbliższym czasie. Ja osobiście tutaj na ropie nie spodziewam się jakichś tutaj dużych zmian w kontekście właśnie tutaj cen. Raczej spodziewam się, że bez jakichś fundamentalnych czynników nie powinniśmy mieć sytuacji, która będzie nam wpływać na wyjście z tego 3-dolarowego zakresu, więc jest możliwe, że cały ten tydzień spędzimy właśnie w 3-dolarowym zakresie. Warto pamiętać, że mamy przed sobą 1 maja, który jest świętem w bardzo wielu krajach, w bardzo wielu krajach Europy Zachodniej, więc 1 maja tutaj będziemy mieli kapitał amerykański, nie będzie europejskiego, więc sesja europejska 1 maja może być bardzo, bardzo ograniczona. Jednocześnie przy braku kapitału mamy decyzję z rezerwy federalnej, ale to już możemy sobie wspomnieć, patrząc na Wykresik złota. Mamy decyzję Rezerwy Federalnej 1 maja o stopach procentowych w USA. Oczywiście nie spodziewamy się tutaj obniżki w tym momencie, nie spodziewamy się obniżki również podczas kolejnego posiedzenia. Raczej spodziewamy się w drugiej połowie roku, ale wypowiedzi Jeroma Powella w środę o 20 będą bardzo istotne dla rynku złota. I w tym momencie prognozowanie czegokolwiek, tak, jesteśmy w tej ciasnej konsolidacji przy górnych szczytach. Tutaj po prostu ten zakres był oznaczony jako zakres decyzyjny dla rynku ropy naftowej. Jak widać, on nadal pozostaje. Ja go jednak usunę dla czystości, ponieważ w tym tygodniu to nie jest zakres konsolidacyjny. W tym tygodniu to nie jest zakres, przy którym będziemy tkwić. Będziemy rozgrywać dzisiaj, jutro i w środę do mniej więcej wczesnego popołudnia plotki na temat działań Rezerwy Federalnej w USA. Natomiast od popołudnia będziemy już mieli czystą spekulację i obstawianie tego, co powie Jerome Powell w kontekście ostatnich danych makroekonomicznych płynących ze Stanów Zjednoczonych. Jeżeli chodzi o złoto, to tutaj mamy sezonowe zmniejszenie popytu regionalnego, jest prawdopodobne do połowy tego roku, ale strukturalnie silniejszy tempo konsumpcji za pośrednictwem kanału detalicznego i Banku Chin sprzyja wyższej cenie minimalnej złota, zwiększając scenariusz bazowy na 3000 dolarów w ciągu następnych 12 do 15 miesięcy. Tak prognozuje Citibank. Złoto stoi przed pewnymi wyzwaniami, biorąc pod uwagę prawdopodobne opóźnienie obniżek stóp procentowych. Jeśli jednak złoto utrzyma się w przedziale 2200-2350, a jak widzimy do 2200 mamy naprawdę sporo, bo jest to 50% zjazd od tego naszego ostatniego ruchu wzrostowego, który zaczął się w lutym. Tak, już cytuję dalej, będzie dobrze przygotowane do wykorzystania potencjalnego pogorszenia koniunktury w danych makro w USA w nadchodzących kwartałach. Jeśli w tym tygodniu usłyszymy jastrzębie nachylenie ze strony Fedu w połączeniu z kolejnymi solidnymi wynikami zatrudnienia, złoto może stanąć przed testem kilku kluczowych poziomów wsparcia po stronie spadkowej. Tak, Tim Waterer, główny analityk z KCM Trade, prognozuje. Natomiast 2200, tak jak mówię, jesteśmy w pobliżu SMA 55, 2206 jest zniesieniem 50% dla tego ostatniego ruchu wzrostowego z poniżej 2000 do 2000 tutaj 431, które mieliśmy na szczycie 12 kwietnia. Więc całkiem głęboka korekta. Ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Po bardzo dramatycznym wzroście cen złota w ciągu ostatnich kilku tygodni, złoto znajduje się w konsolidacji. No widać. Jesteśmy przy dolnym ograniczeniu tej konsolidacji, więc jesteśmy w jakiejś tu konsolidacji. Z pewnością może się to zmienić w krótkim czasie, jeżeli zobaczymy bardzo łagodny ślad inflacji, a inflacja zostanie znacznie zmniejszona. Tutaj też jest pewne odniesienie do tego, jak ta inflacja aktualna zostanie odebrana przez Rezerwę Federalną podczas wystąpienia.
Więc wycena złota opiera się na dodatkowych danych, które pokazują, że Fed nie będzie w stanie w najbliższym czasie obniżyć stóp procentowych, tak, bo Haberskon z LJO Futures twierdzi, czyli że rezerwa federalna no, nie znajdzie podstaw, żeby tutaj obniżyć. I tutaj ten czynnik jest czynnikiem hamującym oczywiście wzrost cen złota, bo wyższe stopy procentowe sprawiają, że dolar jest atrakcyjniejszy. Jednak co warto odnotować, to fakt, że aktualnie mieliśmy tutaj na początku kwietnia sytuację, w której złoto rosło wraz z dolarem, więc tu mieliśmy pewną anomalię. Natomiast no, nadal widać, że cały czas jest ta korelacja dość odwrotna w tym roku. Natomiast no, przez ostatni rok też ta korelacja była raczej odwrotna. Tutaj mieliśmy dopiero pewne momenty, że złoto nam się dalej pięło w górę i zostało podciągnięte również przez dolara, ale też widać, że ostatnie dni też nam wskazują, że tutaj wracamy do tej korelacji odwrotnej, czyli kiedy złoto się umacnia, dolar będzie słabł i odwrotnie. Powinniśmy do tego wrócić, bo no, jest to czynnik, bym powiedział, bardzo, bardzo istotny dla tego rynku i myślę, że to jest jak najbardziej ważna rzecz. A teraz, jeżeli byśmy mieli popatrzeć sobie gdzieś dalej, co ciekawego dzieje się na innych rynkach, myślę, że możemy sobie zerknąć na sytuację na rynku kawy, gdzie właśnie też po zaatakowaniu, stworzeniu lokalnych szczytów, słuchajcie, możemy sobie stworzyć w tym momencie zupełnie nowe zniesienia FIBO, ponieważ jak widzimy, tutaj mieliśmy Fibonacciego, który nam funkcjonował od zjazdowo, tak, ale teraz możemy sobie już, ponieważ mamy nowy lokalny szczyt, możemy sobie stworzyć dla tego ostatniego ruchu nowe zniesienia Fibonacciego. Tak, bierzemy ostatni potwierdzony dołek, to jest październik 23, no szczyt mamy tutaj kwietniowy. Myślę, że wszyscy widzimy, jak to wygląda, jak to się kształtuje. Jeszcze tylko się upewnimy, żeby tu było w miarę idealnie. Tak, dołek mamy z października, szczyt mamy obecnie. I widzimy, że korektę rynek nam wykonał na 23,6 i teraz jest w punkcie decyzyjnym. Premia za robustę w Wietnamie po raz pierwszy przekroczyła $1000 za tonę, to jest całkiem dużo, natomiast zbiory zaczynają się kształtować, coraz więcej gospodarstw rozpoczyna proces zbierania w Brazylii. Powinny się pojawić większe wolumeny po stronie tutaj zapasów, ponieważ no, nie spodziewają się sprzedaży szybkiej zapasów bieżących ze względu na to, że będą liczyć farmerzy na wyższe ceny. Więc to dość ciekawe. Magazyny ICF odnotowały 13 tydzień z rzędu wzrostu zapasów. W poprzednim sezonie był spadek, zapasy są o 6% niższe, więc pomimo, no, mamy niską bazę, to trzeba pamiętać, ale pomimo tego tutaj zmniejszamy tą odległość od poprzedniego sezonu. Mamy 56 tysięcy ponad worków oczekujących na ocenę w magazynach, więc tutaj ta wartość nadal może się zwiększyć. W Na średni termin majowy to generalnie uważam, że rynek kawy będzie decydowany przede wszystkim przez informacje napływające o jakości ziaren w Brazylii, jeżeli chodzi o arabikę i ich komplementarność względem robusty. Więc jeżeli będziemy mieli wysoką jakość, duże zbiory faktyczne, no to możemy spodziewać się zjazdu w stronę 200 centów. Informacje o tym, że ta jakość jest nienadzwyczajna pierwszych zbiorów albo że ten rynek nie przejawia chęci fizycznej sprzedaży, może nam oczywiście wywindować cenę w stronę 240 i wyższych wartości. Więc mamy tutaj już to w ten sposób określone i myślę, że to jest sytuacja, w której powinniśmy się odnaleźć. Z kolei rynek kakao, słuchajcie, nadal ma solidne wsparcie. Wiem, że mówiłem o rajdzie w stronę 13 tysięcy i podtrzymuję, że ma to nadal pewne szanse, choć pojawiające się informacje o tym, że wysokie ceny, które są, mogą zostać wykorzystane przez inne kraje niż Wybrzeże Kości Słoniowej i Ghana do zwiększenia i poprawienia jakości swojej produkcji, mogą wyhamowywać. Dynamika wzrostowa została wyhamowana przede wszystkim przez to, że obecny niedobór został w dużej mierze już uwzględniony w tym potężnym wzroście cen, więc mamy w tym momencie pytanie, czy 10 tysięcy się nam utrzyma. Osobiście uważam, że tak. Rynek według Wang Tao z Reutersa, rynek koryguje ostatnie maksima, może dalej spadać. Ja uważam, że 10 tysięcy jest dość mocnym, solidnym zakresem, przynajmniej jeżeli chodzi o perspektywę tutaj co najmniej do tego tygodnia, czy jakieś nowe informacje nam się pojawią, przede wszystkim pogodowe. Wybrzeże Kości Słoniowej 28 ponad procent mniej przywozu od 1 października do 21 kwietnia, jeżeli chodzi o tegoroczny, tego sezonowy eksport ziaren. Zapasy kakao spadły w magazynach piąty tydzień z rzędu. Tu widać, że mamy bardzo duży pobór prawdopodobnie właśnie ze strony producentów czekolady, stąd nie odnotowaliśmy tutaj dużego spadku przerobu, ponieważ no te zapasy spadają. W poprzednim sezonie mieliśmy wzrost, więc zapasy w tym sezonie są o 27,5% niższe od poprzedniego sezonu. Nadal są to duże ilości kakao, nadal mogą być pobierane w całkiem atrakcyjnych cenach, ale myślę, że tutaj nie spodziewałbym się jakichś dużych tutaj zakupów na wolnym rynku, więc jest szansa, że te ceny nam, to byłby potencjał dla cen do spadku poniżej 10 tysięcy, ale myślę, że te zapasy nie zostaną tak wydojone, żeby wystarczająco długo nie były wykorzystywane, żeby zmniejszyć nam właśnie presję cenową, zwiększyć nam presję cenową i obniżyć te ceny. SMA 55 już prawie 8,5 tysiąca, więc też tutaj będzie stanowić za chwilę, nawet jeżeli rynek zaatakuje 10 tysięcy ponownie od góry, to myślę, że SMA już zacznie zbliżać się w stronę 9000, 9100, czyli zniesienia 38,2. Korekta po takim ruchu Kiedy mamy dołek ze stycznia na nieco ponad 4415 do 12 261, no to korekta na poziomie 23,6 jest minimalną korektą, 38,2 jest dużą korektą, jest już korektą średnią, ale dość dużym ruchem i przy obecnych prognozach jest bardzo trudny do utrzymania jako tendencja spadkowa. Nadal mamy perspektywę do września przyszłego roku na deficyt. To jest perspektywa prawie półtora roczna. To jest bardzo długi okres dla rynku. Stąd uważam, że raczej będziemy pozostawać w górnych ograniczeniach. Na spadki w stronę 8000 i niżej nie liczyłbym jakoś specjalnie, praktycznie wcale. I jeszcze jeden ryneczek dzisiaj. Soja, rynek soi. Mamy w tej chwili na soi pewne prognozy. Sucha i upalna pogoda przez cały sezon w północnej Argentynie może spowodować, że giełda w Buenos Aires obniży swoje szacunki. Obecnie jest mowa o 51 milionach ton soi. Zbiory soi są opóźnione po ciągłych ulewnych deszczach w poprzednich tygodniach, które sprawiły, że tutaj są południa tak kraju zabłocone, więc też jest pewien problem. Brazylia może znowu doświadczyć problemów logistycznych z eksportem, ponieważ mamy tutaj eksport zboża z Brazylii wzrośnie w drugiej połowie wraz ze wzrostem dostaw soi i kukurydzy. Więc tutaj prezes firmy Cargill twierdzi, że zbiory soi nie będą dużo gorsze niż w zeszłym roku. W zeszłym roku Brazylia wyeksportowała ponad 100 milionów ton soi po raz pierwszy w historii. Więc tutaj perspektywa dla amerykańskiej soi jest bardzo negatywna. Dobrze jest to opisane w materiałach na stronie surowcowe.info, gdzie naprawdę bardzo serdecznie zachęcam do spojrzenia na to, co się dzieje właśnie w tych artykułach. Tam jest właśnie o eksporcie amerykańskiej soi do Chin, więc tutaj dostawy soi z Brazylii, dostawy soi z Argentyny, która przecież w ubiegłym roku miała 21 milionów ton soi zebrane, w tym sezonie spodziewane jest 51 milionów czy 50 milionów ton soi, w zależności od tego, kto prognozuje, czyli bardzo duża różnica, bardzo duża różnica na plus. No i tu wiadomo, że Chiny będą kupować również atrakcyjniejszą soję, także ze względu na ryzyko wyborcze. Donald Trump stwarza ryzyko wznowienia wojny handlowej z Chinami. W efekcie chińscy kontrahenci będą szukać pewniejszych źródeł soi na drugą połowę roku, zwłaszcza na czwarty kwartał tego roku, czyli zwrócą się na pewno w tym kierunku południowoamerykańskim bardziej niż na kierunek północnoamerykański, więc tu amerykańska soja nie ma dobrych perspektyw. Wygląda na to, że granica 1200 centów bez jakichś większych zmian na południowej Ameryce nie powinna nam zostać przekroczona, bo amerykańska soja nie będzie dość konkurencyjna przy wyższych cenach typu 1300 czy 1400 czy 1500 centów za buszel. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrypcji, polajkowania materiału, udostępnienia go przez social media. To nie są tylko materiały związane z inwestowaniem, to są również materiały skierowane do osób szeroko zajmujących się surowcami w bardzo szerokim zakresie. Zachęcam do wspierania kanału, do przejrzenia notatek na stronie, no i oczywiście do zobaczenia. Myślę, że w czwartek 2 maja program też będzie przeze mnie dostarczony. Tak więc do zobaczenia i powodzenia na rynkach.